Czołem myślącym.
Tak, no to chcą.
Białystok. Czyżby miasto przegranych szans? Zresztą nie tylko Białystok. Dotyczy to wielu miast, miasteczek, zarówno w województwie podlaskim, jak lubelskim, ale także całego państwa. A czego, czego dotyczy ta wizja przegranej? Dotyczy handlu, dotyczy handlu ze wschodem, czyli bezpośrednio tam na wschodzie granicy polsko-białoruskiej. I z czym mamy dzisiaj do czynienia? Niedługo, pod naporem sił europejskich, ze względu na handel między Unią Europejską a Chinami, zostaną otwarte przejścia graniczne w Kuźnicach, w Kuźnicy Białostockiej i Bobrownikach. Kto je otwiera? Otwiera je oczywiście Zachód. Myśleliśmy, że będziemy mieli jakąkolwiek z tego korzyść, szansę. Okazuje się, że nie. Ponieważ po otwarciu na zlecenie tych granic, gdy pojawia się ta niesamowita szansa, okazuje się, iż ze strony białoruskiej została podjęta decyzja dekretem prezydenta Republiki Białoruskiej o zakazie wjazdu na teren Republiki Białoruskiej polskich ciężarówek, naczep, a także wszystkich samochodów, które zajmują się oprócz ruchu osobowego sytua- sprawami gospodarczymi z terenu Rzeczpospolitej Polskiej w ramach Unii Europejskiej i z Litwy. I teraz wszyscy, gdy pojawiła się niesamowita nadzieja, szansa, okazuje się, że nie, ponieważ sankcje to jest broń obusieczna. Myśleliśmy, że co, że na cwaniactwie myśmy wprowadzili pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, my jako strona Polska Rzeczpospolita, o, oczywiście w imieniu Polski wówczas był taki człowiek, który nie panował nad alkoholem, pan minister Kamiński, rząd Prawa i Sprawiedliwości, wówczas zakaz wjazdu z terenu Republiki Białoruskiej naczep i ciężarówek. Dzisiaj mamy tylko odpłacenie pięknym za nadobne. Oczywiście w momencie, gdy Zachód nakazał otwarcie naszych przejść granicznych nie dla nas, ale dla siebie, i przypominam, że to nie są tylko nasze przejścia graniczne, w związku z tym, że weszliśmy w ten system. I dzisiaj, wspierając sankcje, bawiąc się w taką blokadę i wojnę gospodarczą z Białorusią, właśnie to miasto, ci ludzie, przedsiębiorcy będą najwięcej tracić i najwięcej tracą. A kto zyska?
No zyskają ci, którzy nie są objęci tym zakazem, czyli wszystkie pozostałe państwa europejskie i z Unii Europejskiej. Słowacy już dzisiaj czekają. Słowacy już dzisiaj czekają na to, że będą własne towary wozić, ale jednocześnie nasze polskie towary, tiry będą musiały się rejestrować, czy w Słowacji, czy niemieckiej i tak dalej. Nasze polskie firmy leżą. Litwini już dzisiaj płaczą, że to koniec, że robimy z siebie pustynię gospodarczą, pustynię handlową. I teraz jest pytanie, a komu to zawdzięczamy? A na kogo żeście głosowali? Tam jest gdzieś marszałek Szymon Hołownia, tam jest Bosak. Idźcie teraz do nich. Pozostali z PiSu, z P O, o Tadzio Truskolaski, prezydent tego miasta. Tak się o was troszczy. Inni wszyscy będą zarabiać. Dzisiaj jeszcze tego nie widzicie. Ale w momencie otwarcia europejskich przejść granicznych w Kuźnicy i w Bobrownikach, powtarzam, w interesie całego handlu międzynarodowego naprawdę głęboko poczujemy ten wstyd, że wszyscy mogą zarabiać, ale nie my Polacy, bo żeście sobie takich mądrych polityków wybierali. No my jako partia Front. Tyle, ile siły politycznej nam daliście i dajecie, tyle mamy możliwości. Wizytówka na początku tego materiału. Kongres Sił Wolnościowych dla dialogu i rozwoju, nie dla wojny. Między dziewiątym a jedenastym listopada w Mińsku na Białorusi, w którym jesteśmy współorganizatorem, bierzemy udział. I w trakcie tego kongresu będziemy dokładnie o tym mówić. Będziemy rozmawiać, będziemy rozmawiać ze stroną słowacką, bo tam jest mocno reprezentowana. A tak przy okazji, pamiętajcie, jeśli ktoś traci, to ktoś korzysta. I pozwólcie, że wypowiedź jednego z ważniejszych polityków, przepraszam tutaj, polityków białoruskich, pana Gigina.
Году, к моменту пандемии двадцатого года, двести двадцать миллионов. двести двадцать. И тогда президент уже вел речь о том, что мы должны стремиться к миллиарду. Так это со Словакией. А вы представьте Индию.
Jasne.
Конечно, контактам с парламентариями Словакии.
Generalnie tak, krótko.
При
Republika Białoruska otwiera ambasadę swoją na terenie, tak jak trzeba, na terenie Republiki Słowackiej. Republika Słowacka to pięć milionów mieszkańców. Wymiana handlowa pomiędzy Słowacją a Republiką Białoruską przed sankcjami to było w granicach dziewiętnastym, dwudziestym roku w granicach dwustu paru milionów euro. A teraz decyzję podjęli, że wymiana w przyszłym roku pomiędzy Republiką Białoruską a Republiką Słowacką będzie powyżej miliarda euro. Teraz pytanie, kto zarobił, a kto stracił? Czy wina Słowaków, że zarabiają? Nie, wina tu Polaków, nas, bo żeście sobie takich ludzi powybierali. Na tym kongresie Tyle powtarzam, ile siły politycznej, tyle możliwości. My rozmawiamy w związku z tym z naszymi kolegami z Partią Liberalno-Demokratyczną Republiki Białoruś, z panem Olegiem Hajdukiewiczem. Oni mają swoich przedstawicieli w parlamencie, są to wpływowi politycy. Będziemy rozmawiać, będziemy prosić, żeby dla podmiotów tych naszych transportowych, polsko-białoruskich, które są i które będą się i powinny rejestrować, żeby były uruchomione licencje właśnie przewozu różnego typu towarów, produktów. Dzisiaj, gdy możemy bez problemu zawieźć do Grodna jabłka, cebulę i inne produkty, to niestety rolnik Polacy nie zarobią, bo transport będzie kosztował. Transport z Berlina, transport z Bratysławy kosztownym będzie. Można z Łotwy, bo Łotwa nie dostała zakazu, no ale wiemy, jaka jest odległość z Łotwy i wiemy, gdzie pieniądze po prostu pójdą i kto zarobi. W związku z tym będziemy prosić, powtarzam, kolegów naszych, żeby przynajmniej częściowo, to prezydent Republiki Białoruskiej decyduje, w ramach tego dekretu może dokonać tego typu zmian. A wy, kochani, szczególnie Białostoczanie, Podlasianie, Polacy, bierzcie się za tych swoich polityków i gońcie ich. Kolejny raz powtórzę, stoły do dialogu politycznego na Białorusi, w Mińsku, Federacji Rosyjskiej czekają na to, kiedy polski naród odezwie się, poprosi lub pogoni polskich polityków, żeby zaczęli rozmawiać w interesie narodu, w interesie naszych państw, a nie przeciwko nam. Czołem.